Dzień dobry, witam Was. Kolejne nagranie typu short na Domidrewno. Myślę, że ta seria naprawdę zawiera mnóstwo ciekawych informacji i ten film będzie również ciekawy i pomocny i łatwy w realizacji. Zobaczcie sytuację następującą. Mamy wczepy. Nieważne, czy to są wczepy na wczepy palcowe, tak jak tutaj, czy też wczepy na jaskółczy ogon. Tak czy inaczej, musicie ten komplet wczepów przenieść, wytrasować tutaj na elemencie. Będziecie robić pod to gniazda. I teraz czym więcej tych elementów do odrysowania jest, tym trudniejsza sprawa, ponieważ jeśli w trakcie pracy Wam się to po prostu przesunie, no to macie pozamiatane. A musi to być odrysowane oczywiście mega dokładnie. Więc najprostszą metodą taką mi znaną, no to bierzecie ten element, który będzie mocowany, będzie tutaj odrysowywane to i wykorzystujemy, ja akurat wykorzystam strug, bo wiem, że tutaj są kąty proste. Możecie sobie wykorzystać jakiś drewniany klocek, który, drewniane, nie wiem, pudełko, cokolwiek, coś, co będzie miało kąty proste. Licujecie jeden element z drugim, czyli tutaj ten strug posłuży mi po prostu jako miejsce podparcia. Tak, i tutaj już mogę pracować. No ale zobaczcie, mamy zablokowany mamy ruch w pionie, ale tutaj nadal nam to tańczy. I teraz faktycznie, jeśli to ustawimy super dokładnie, no to trzeba to trzymać, żeby nie było tutaj przesunięcia w bok, ale nie może być też przesunięcia w tą stronę, czyli obrócenia. Później rysak w rękę, no i jedziemy. Jest na to metoda, z której mam nadzieję, że ja również będę korzystał, bo faktycznie ma to sens. Zobaczcie, co będziemy potrzebować. Potrzebujemy rysak. Ja tutaj mam akurat japoński. Nieważne, każdy rysak, który działa i który będzie znaczył, się nada. Łapiemy grubość tego naszego materiału. Jest tutaj złapane. I teraz powiedzmy, którą to stroną będzie robione. Już patrzymy. Czy tą, czy tą. Dobra, powiedzmy tą. Czyli to będzie spód. Będzie nam potrzebna, słuchajcie, taśma klejąca. Naklejamy tą taśmę w miejscu, gdzie to będzie mocowane, czy odrysowywane. Odetnę resztę.
I teraz tym rysakiem, zobaczcie, co robię. Jadę po końcu deski, odcinając to, co nam jest niepotrzebne. Cyk. A zostaje nam kawałek taśmy. I to jest, słuchajcie, bajka, bo ta taśma tutaj stworzyła idealny rant dla tego materiału. Teraz, kiedy to przysuniecie tutaj, widzicie, ja teraz nawet nie mam tutaj tego podparcia, ale jadąc tym, to po prostu mi się tutaj haczy od spodu i jeśli z boku jest to zlicowane, to musi być dobrze. To jest, słuchajcie, aż tak proste. Oczywiście, jeśli mam tutaj to podparcie i tylko pamiętajcie, jeśli to podparcie będzie ciut wyżej, czyli jedziemy wtedy w ten sposób, no to ten jakby zderzak stworzony z tej taśmy klejącej nie zadziała. Możemy wtedy dać to minimalnie wyżej. Tak, widać, widać. To jest wyżej niż strug i wtedy ta taśma klejąca jeszcze bardziej będzie haczyła. Więc mega proste, mega skuteczne. I teraz nawet mówię, gdybym nawet tutaj niczym nie podpierał, spokojnie mogę, słuchajcie, trasować. To się nie ma prawa ruszyć. Mega prosty sposób i mega skuteczny. Czyli taśma klejąca, rysak. Taki sposób, taki film na dzisiaj dla Was przygotowałem. Lajki, subskrypcje, komentarze. Pamiętajcie, to są rzeczy, które Wy możecie zrobić dla nas. Dziękuję z góry i widzimy się już niedługo. Na razie, cześć.